Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, dzisiaj kolejny filmik pod tytułem jak zarobić, a nie jak się nie narobić i zarobić. Pewnie będzie znowu, że o ja, buf, dzik, skąd my mamy wziąć dzika? Pytania takie to powinniście sobie wsadzić w buty, żeby być wyżsi. Naprawdę. Czemu wczoraj pokazałem pierwszy level, jak bił metka piętnastkę z Bengala i miał mieczyk plus dziewięć? Prosta odpowiedź. Temu, że to był film jak zarobić, a nie jak zacząć. Jak zacząć macie w innym, inne filmy w ogóle, tak jakbyście niektórzy nie zauważyli. I naprawdę pretensje pod tytułem o, aura mu dropła, on na pewno oszukiwał, na pewno tą aurę sobie wrzucił do tego metka. No bardzo, bardzo możliwe. Myślę, że wrzuciłem, włożyłem tą aurę po prostu, żeby wam pokazać i zrobić tym niektórym osobom na złość. Ach, ludzie, ogarnijcie się naprawdę, bo z takim podejściem to naprawdę ciężko z wami jest niektórymi. Dobra, koniec marudzenia. Druga część. M dwa. M dwa najlepiej iść od dwudziestego piątego poziomu. O, ja znowu mam dzika i miecz plus dziewięć. Ciesz się, że nie mam mieczyka, nie mam trzydziestego poziomu i nie mam F M S-a, którym bym zbił tego metka w trzydzieści parę sekund. Ale spokojnie wbije się ten level, to się będzie biło metki trzydziestką i będzie F M S-em. Czemu opłaca się bić metki? Jest kilka zasad. Dropią tutaj przede wszystkim Q, kadeki. Kadeki na S trzy opłaca się zbierać, bo kosztują od dwustu do trzystu ka. Czemu tak drogo? Pytanie i odpowiedź. Bardzo prosta odpowiedź. Czemu tak drogo? Bo ludzie kupują je na przetopy i kupują je bardzo często. Ja nie zbieram, bo po prostu tutaj nie miałem miejsca. I wiem jeszcze pewnie jaka będzie ten, ten. O ja, jaki I S. To jest jedna z postaci, która ma I S tutaj włożony cały z dropu z gry. Więc jest śmiesznie, bo pewnie i tak niektórych znowu tym wkurzę. Czemu metki bije w ten sposób na dziku i tylko z mieczyka? No, no widzicie, teraz z pedekiem próbuję wbić ten trzydziesty, może wbiję, może nie. Trochę się z-, źle obudziłem, bo wiecie, czwartek, konserwacja, a dzisiaj się okazało, że nie ma tej konserwacji. E, tak, wiem, film oglądacie w piątek. <laughs> Tak wredny jestem jak diabli po prostu. Ale niektórzy na to zasłużyli pod względem mm, może psychicznym. Hmm.
Ale tutaj na przykład jak dropiłem w M dwa, też wydropiłem jedną aurę, wirek, duchowe uderzenie i silne w niecałe pół godziny. Więc to na S trzy jest jakieś osiemnaście K K? dwadzieścia? Coś w tym stylu będzie, prawda? A jeszcze nie licząc kadeków, których nie podnosiłem, bo to nie są wszystkie metki, które zbiłem tak naprawdę w tym okresie. Ale dobra, mniejsza o to. Jak zarobić w M dwa? Ale jeszcze do jednej rzeczy wrócę. Pytaliście o metka, czy o, zrób tak na solarze. Powiem tak. Jakby ktoś oglądał, to by widział, że na solarze coś takiego już było. Dziękuję. Kolejne rzeczy, czyli jak zarobić w M dwa. W M dwa macie mnóstwo metków, dwudziestki piątki, trzydziestki, trzydziestki piątki i ich jest naprawdę dużo. I można bić je solo, bez buffa, z buffem oczywiście szybciej, no, no widzicie jakie D M G zadają, no to jest dwieście, dwieście pięćdziesiąt defa tutaj wystarczy i taki atak jak jest teraz, to, to jest... nie potrzeba więcej tak naprawdę do tych metków. Minusy to jest to, że jest pełno ksujów. Pewnie na S dwadzieścia sześć jest tych ksujów jeszcze więcej niż na S trzy, ale można znaleźć boty jak są oczywiście. I wiecie co zauważyłem? Botom łatwo coś ukraść. Naprawdę. Spróbujcie je omdlić. To zobaczycie, że zaczną wyrzucać rzeczy. Nie wiem, nie wiem czy to jakiś bóg mają tego swojego tam, e, jak to się tam nazywa, W H, M H, H W. Że zaczynają po prostu po omdleniu wyrzucać rzeczy, ale potem je szybko podnoszą, dlatego też można podnosić. Więc jak ktoś chce marmurki, to niech szuka botów, bo pamiętam, że kiedyś w ten sposób działał. I się latało, i się boty wkurzało Chińczyków w głupech. I nie była żółty pan, żółty pan. No dobra, kolejną rzeczą jak można zrobić w M dwa. Shurikeny, zardzewiałe ostrza, shurikeny plus. Trzy rzeczy, które są coś warte na rynku. To zbierajcie. Bo uwierzcie, ludzie to kupują. Bardzo często kupują. I na S trzy to takie ceny to są shurikeny i zardzewiałe to jest po jeden i pół K K, a Shuriken Plus to jest około pięć do dziesięciu K K. Więc to jest coś, tak? I można na tym zarobić. A to jest tylko M dwa. I wiem, pewnie znowu będzie dlaczego taki tytuł. pięćdziesiąt K K w godzinę. Da radę, bez problemu da radę. Tutaj jeszcze można poleci, polecam wam naprawdę. Liczcie, że bijecie jednego metka minutę, minutę, dobra, dwie minuty. trzydzieści metków zbijecie bez problemu w godzinę. Średnio co Siódmy, szósty metek leci jakieś cenniejsze Q i tak naprawdę z samych Q możecie uzbierać trzydzieści K K. Dodajdą do tego shurikeny oraz shurikeny plus z bestów. Nie, ten coś tam... No z tych kapitanów z hakiem, nie pamiętam. Best kapitan. No best. E, dojdą wam jeszcze pewnie F M S-y, jelonki z łuczników oraz z best specjalistów i dzikich łuczników. Jak ktoś wie, jak to bić, to będzie bił bardzo często i będzie miał często F M S-a, jelonka i tak dalej. I tak dalej. A jeśli będzie bił około godziny chyba dziewiętnasta, dwudziesta pierwsza, może jeszcze dropnąć wierzchowca i będzie miał sobie dzika. Nie takiego jak ja mam, ale będzie miał dzika, więc marudzenie pod tytułem a, on ma dziko. Ja myślę, że wiecie co? Każdy, każdy trzydziesty level, który potrafi grać, ma już na tym levelu dzika z Metina wydropionego od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej. Więc takie gadanie pod tytułem o ja, ty masz E Q. Wiecie, jakie tu mamy E Q? Tu coś lepszego to jest tylko naszyjnik. I potem będą buty teraz założone. A reszta to jest syf totalny. Syf. S, Y, F. Mam przy jeszcze raz przeliterować? Czyli jakieś tam, no tutaj chyba są kolczyki nawet plus cztery. Tarcza i hełm też plus cztery. Albo hełm ma coś tam z truciem, ale to jest mizerny bon do M dwa, bo tutaj naprawdę potrzebny jest atak, atak, atak. A jeśli jeszcze ktoś ma już ten dwudziesty level, czyli ma chyba, z tego co pamiętam, dodanie i zmianki bonu, więc może sobie włożyć H P i atak do zbroi. Więc ludzie, naprawdę, ogarnijcie się w poprzednim filmiku, że dziesięć K K w pięć minut się nie da. Da się nawet na S dwadzieścia sześć, uwierzcie, a może kiedyś wam to pokażę, jak dojdę do levelu siedemdziesiąt pięć. A jak nie dojdę, to po prostu... Co, cóż zrobić z takimi marudami? Tak, jasne, tam jak ktoś ładnie napisał blokuj tych dziadów, to myślę, że nie, nie ma po co was blokować i tak wiem, że może wam się to przyda, a jak ma ktoś czterdziesty level i twierdzi, że o nie, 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 w M jeden się nie da zarobić, to raczej nie pogra sobie w tą grę, naprawdę. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że niektórych wkurzyłem jeszcze bardziej. A ja zapraszam was do subskrybowania i oceniania tego filmu i pisania komentarzy, co sądzicie o zarobku w M dwa, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Do zobaczenia.